Siemanko ludziska, z tej strony Rexa, a to jest kolejna część serii Minecraft BetaCraft. Czyli serii, którą prowadzę na tej starszych wersji Minecrafta. No, wiecie, jeśli ktoś już nie ogląda, to mnie zna. Więc tak, dosyć dawno nie było odcinka, w którym bym mówił. Ostatnie trzy odcinki to... Tak. Ostatnie trzy odcinki to był głównie Sprint Parkour, znaczy głównie, no był Sprint Parkour, wyzwania. I tak postanowiłem, że Minecraft Minecraftem, ale Minecrafta trzeba nagrać. Więc przygotowałem się trochę. Pogrzebałem trochę po świecie, znalazłem trochę lochów, żelazo i mięsko i w końcu nie będę narzekał na głód, znaczy nie wiem, czy narzekałem kiedyś. I no, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Chociaż nie no, dzisiaj trzeba trochę pogadać, bo muszę nadrobić te trzy odcinki. Więc po pierwsze, co będę dzisiaj robił? Dzisiaj będziemy robić kopalnię. Swoją własną, taką do 14... takiego do poziomu, w którym będzie można szukać diamentów. I no wiecie. No to zacznijmy, nie? I czy co chciałbym dzisiaj tak powiedzieć? Oprócz tego, że są wakacje, co pewnie już każdy zauważył. Gdzie my zacząć? Ohohoho, słyszałem zombiaka, więc dzięki. Więc chyba zacznę tutaj po prostu. I tak, oprócz tego, że są wakacje, co już każdy zauważył. Za około... Który dzisiaj jest? Dzisiaj jest... O! No tak. Dzisiaj... Nie zapomniałem, który <laughs> dzisiaj jest. Piąty albo szósty, już tak nie ogarniam powoli tych dat wszystkich. Zresztą tam nieważne. Za 2 tygodnie, no, wyjeżdżam. Wyjeżdżam na 10 dni, nie będzie mnie totalnie przez 10 dni. A co za tym idzie, nie będzie też odcinków, których no niestety nie będę miał jak nagrywać. O, węgiel. I taka mała wiadomość, że mnie po prostu nie będzie. <clears throat> Okay. Kolejna wiadomość jest taka, że przez pewien okres czasu nie będę nagrywał z nikim. Nie mam zamiaru nagrywać multi. Po prostu zdarzyły się pewne sytuacje, które, jakby to powiedzieć, zniechęciły mnie do gry z innymi ludźmi. Co tu jest? No, byłem tu. I po prostu nie mam ochoty nagrywać z kimś. Wybaczcie, jeśli chciałeś tego, żebym nagrywał z kimś, ale no sorry, no po prostu nie mam nastroju, tak mnie niektóre osoby zdenerwowały, że <clears throat> od razu mówię, że nie, Dampata nie, Dampata jest w porządku, ale inni Po prostu mnie wkurzyli swoją dziecinnością i tym, że nie umieją się zachować i po prostu nie mam zamiaru z nimi nagrywać. Nie wiem, czy na zawsze, ale... Kurczę, ściszę tą muzykę, bo mnie wkurza. I nie mam zamiaru, no i tyle, no. Co tu więcej mówić. Niestety nie wiem, jak to jest z poziomami, na jakim poziomie jestem. A tak czuję, że dojdę do bedrocka, kopnę się z 5 poziomów wyżej i będę miał własną taką kopalnię odkrywkową. Wow. Później się to jakoś tak fajnie dorobi, żeby jakieś ozdoby czy coś. No. <laughs> Ozdoby, tak, świetnie. <clears throat> Więc tak, jest jeszcze trzecia informacja. Takie jakby wyjaśnienie, dlaczego tak długo nie było odcinka, w którym bym mówił. Po prostu u mnie działy się takie dosyć nieprzyjemne sytuacje, między innymi związane z tymi osobami, o których mówiłem, że nie chcę z nimi nagrywać. Po prostu totalnie chciałem coś nagrać, po prostu traciłem nastrój na to przez niektóre osoby. I też miałem takie małe kłótnie, ale to tam już nieważne. No więc to jest wyjaśnienie. I coś jeszcze do powiedzenia? No niby mam coś jeszcze, ale to tak chyba na koniec postanowię powiedzieć. No teraz po prostu... Aha, jest jeszcze coś, co chciałem powiedzieć. Dampata w swoim odcinku Alpha, Zapomniany Świat Minecraft Alpha robił dokładnie to samo co ja, czyli po prostu go skopiowałem, czyli kopał tunel i mówił. Więc ja chciałbym nawiązać trochę do tego, co on powiedział. On mówi głównie o Saharcie. Też grałem na tym serwerze, Dampata też o mnie wspominał, że tam gram w swoich filmikach. Chciał przedstawić mój domek, ale nie mógł znaleźć. I w sumie nawet się nie dziwię, bo zbudowałem się cholernie daleko. A nie kręciłem, nie miałem nawet zamiaru kręcić filmików z Saharty, no bo po prostu, no nie, no ile można mieć tych serii na kanale. Ja już kiedyś tak próbowałem z 10 serii pogodzić razem i za cholerę mi nie szło. Więc co do Saharty. Jak już Dampata mówił, Magic Hate trochę rozrabiał. Nie powiem, że nie. Chociaż w sumie ja to miałem tak trochę w dupie, byłem takim pustelnikiem jakby na tym serwerze i praktycznie nie udzielałem się społecznie. Ale no jakby nie mówić, to coś... Jakby co, to trochę mnie tak dotknęło... Czy tam dotknęło? Czy nie, trochę doznałem takiej przykrości, której doznali inni gracze. Jezus Maria, jak to jest głośno. O, od razu lepiej. Trochę tak... Też mnie tak trochę nie traktowano zbyt dobrze, więc również ja jako pierwszy odszedłem z Saharty, po prostu No nie, no ja ogarniam, że tam na przykład podstawić sobie TNT, wejście, no to jest nawet fajne, znaczy nie powiem, też bym tak robił, gdyby dłużej na tym grał, ale no sorry, jak już ktoś mi kradnie rzeczy ze skrzyń, no to wybacz, wybacz, ja nie mam zamiaru grać gdzieś, gdzie są złodzieje. Jak może trochę niewyraźnie mówię, wybaczcie, ale po prostu <laughs> nie planowałem tego, co będę mówił i trochę mi się język plącze. No więc ja jako pierwszy odszedłem z Saharty. Znaczy, no jako pierwszy, ale już tak trochę dłużej trwał taki bunt przeciwko Magic Hate'owi. Znaczy, no, jeśli jest tu jakiś jego widz, no to sorry, może dostanę dislike'a. O, fajnie, żelazo. Mi się podoba. Dostanę dislike'a, no trudno, takie jest moje zdanie, po prostu nie lubię Magic Hate'a, jest dzieciakiem nieogarniętym. I kill of mi pękł. Fuck. Dobra, <laughs> na szybko. Czekajcie, nie, drewnianie nic nie zrobię. Dobra. Wrócę szybko, skraftuję sobie dwa takie inne. I ja nagrywam już 7 minut dopiero. <clears throat> Więc podsumowując, ja odszedłem pierwszy z Saharty, inni poszli za mną i jakoś tak się rozpadł ten cały serwer, więc... <clears throat> I no jest tam <laughs> jeszcze parę spraw, które chciałbym omówić, ale nie chcę za dużo przynudzać, więc tak rozwijać się wielce nie będę. Jest jeszcze temat tej całej antysaharty. Ja się w to wciągnąłem niby. Niby był plan, ale jakoś tak dzień, noc się zaczyna, więc chyba się jeszcze na sprinta kimnę. Okej, muszę chwilę poczekać. Więc tak, co do antysaharty. Plan był. O no właśnie, jeszcze glinę znalazłem. Dosyć rzadkie podobno na tych starej Minecrafcie. Więc tak, plan antysaharty był. Mamy nawet tło i intro antysaharty. No ale niestety, jak to powiedział Dampata, znaczy nie wiem, czy on tak powiedział, <laughs> ale no nic się z tego nie stało. No ktoś miał założyć ten serwer, nie założył i dupa. No trudno. Chęci były. Chcieliśmy tak trochę dopiec Magic Hate'owi, ale trudno, nie ma bata. Ciekawe, co można zrobić z brików. Z cegiełek. Sorry, telefon. A, można. To jak? Oho, fajnie. Mam coś takiego bardzo rzadkie podobno, ale to ja się nie znam, ja dopiero poznaję, więc... No tak, to jest rzadkie, no bo <laughs> tylko tyle znalazłem. Ok, więc to się dalej pali. Dobra, kilofy mam dwa, więc podsumowując kolejny raz. Antysaharta była w planach, ale nie powstała. No ups. Ok, czy jest coś jeszcze? Kurczę.
A no tak. I <laughs> wybaczcie, że tyle tematów mam do obgadania, no ale no wiecie, chyba z półtora tygodnia się nie wypowiadałem, nie no, może nawet więcej się nie wypowiadałem, więc no wiecie, no, więc muszę to wygadać. <laughs> Okej. Niektórzy z... Słyszałem jakiś dźwięk dziwny i zaczynam się bać. Ale wracając do tematu. Niektórzy z Saharty, no to znaczy Perry, ten kobel jest brzydki. Boże. Okej. Więc niektórzy z Harty, na przykład Perithus i Mr. Young, chcą stworzyć serię Cops and Robbers, czyli jeśli już tam ktoś jest dosyć taki wciągnięty w życie youtuberów jak Blow, Magic czy itp., to wie, o czym będzie ta seria. To jest seria o... Nie cierpię, nie cierpię, nienawidzę żwirów. <laughs> To jest seria, w której gracze dzielą się na więźniów i strażników. No i tam po prostu grają. Więźniowie żyją w więzieniu, próbują uciec, a strażnicy próbują temu zapobiec. I to jest fajne, <laughs> mi się podoba. I oni coś takiego zaplanowali i ja w tym będę brał udział, jeśli w ogóle kiedykolwiek serwer powstanie. Bo jak już wcześniej wspominałem, są małe problemy i nie mam ochoty specjalnie teraz z nikim nagrywać. No ale jak taki serwer będzie, no to będę, bo <laughs> zawsze chciałem być klawiszem. Że kończy się żwir, spokojnie. Na którym jestem poziomie już? Jest Y! Wow! Dobra, no to fajnie. I to jeszcze tak ile? 6 poziomów w dół i zacznę kopać diamenty. Okej. A, widzicie? Takie... Kurczę, nie ma Optifine'a, no szkoda, ale takie małe kwadrat, proste kąciki to są znaczniki mobów. No w starym Minecrafcie jest... Czemu ja to zaplombowałem? W starym Minecrafcie jest coś takiego. No już mniej widać przez to światło, no. Dobra, więc jest... Dokopałem już 20 poziom. Zaraz zacznę kopać prosty tunel i szukać diaksów. No, normalny plan, nie? Właśnie... <clears throat> Czy to już wszystko? Co chciałem powiedzieć? No i jeszcze ta specjalna rzecz, którą chcę powiedzieć na koniec. Ale to... Kiedyś tam powiem. No. <clears throat> Więc to jest chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. No, wszystko? No, wszystko. I jedyne, co mi zostaje, to kopanie kobla aż do 14. No, na 14 poziomie albo 13. Dobra, 13 poziom. To ja już kopię diamenty. Niektórzy podają 14, 15, 11, nawet 5 czasem, ale ja wolę na 14, to jest taki mój sprawdzony poziom, jeszcze jeden poziom będzie fajny. Poza tym mam 14 numer w dzienniku w szkole, haha. <laughs> No. Boże, ile tego żwiru tu jest, aż się żygać chcę.
Okej, tutaj. No pewnie, zaczynam na ścianie żwiru, zajebiście. Okej. I to będzie mój tunel do kopania diamentów. Który poziom? 13, okej. No więc tak się odbywa kopanie diamentów u mnie. Kopię tunel długi na ileś tam kilometrów, no to ma kilkaset metrów przynajmniej. I chwila, wykopię to. Stawiam pochodnie i kopię takie małe, boczne tuneliki. I tak szukam diamentów. Ale jest krótki zasięg. W Minecrafcie aktualnym to bym jeszcze dalej sięgnął, dobra. I tak co dwie kratki kopię, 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 wciąż kopię. I czekam na cud, że mi się <laughs> znajdą diamenty. No, to ile już wygadane mam? 13 minut, trochę mało jak na odcinek. Ale dobra tam. Chyba 15 minut dobiję i będę kończył, bo w sumie już nie mam o czym mówić. I co jeszcze? No jest, jeszcze będzie jedna przerwa, w którym nie będę w ogóle dotykał komputera. To jest okres od 14 sierpnia, tak, od 14 sierpnia do 21, albo dłużej, nie wiem. No, po prostu wtedy będę miał taki jakby <laughs> zakaz. Spokojnie, nie narozrabiałem, po prostu będę zajęty czymś innym. <clears throat> Nie wiem, zgadnijcie czym. <laughs> Więc tak. No i to takie dwa okresy, więc za 2 tygodnie, czyli będzie 19 albo 18, wyjeżdżam na 10 dni, a potem 14 sierpnia do 21 po prostu. Tak, no to, co chciałem powiedzieć, no. Że mnie nie będzie po prostu. No. <laughs> Wygadałem się. Bite 15 minut gadam i mi to pasuje. W końcu się wygadałem. Brakowało mi tego tak szczerze. Takiego po prostu normalnego odcinka, w którym sobie kopię i mówię i jest fajnie. <clears throat> Jest fajnie. Jestem po mutacji. Znaczy, kończę mutację, więc tak trochę piszczę jeszcze trochę. Zobaczcie. Dobra, zaraz mi kilo wpadnie, ale to już jest ostatnie podrygi jego. Okej, dobra, wracam. No ładny tunel, no mi się podoba, no jak w mordę szczelił. Okej, wracam do domku, się pożegnam i w sumie to koniec odcinka, bo tak wiem, że trochę taki nudnawy pewnie, ale po prostu chciałem coś nagrać, chciałem w końcu coś mówić na film, który wrzucam i postanowiłem, że wykopię sobie... O, wykopię sobie tunel. A czemu nie? No. Więc Czemu ciągle mówię więc? Dobra, nieważne. Wracam do domku, jest ładny dzionek. Środek dnia. Okay. <clears throat> Tak, patrzcie na mój tył głowy. Niestety. Albo wiecie co? Nie. Czekajcie, jest opcja F1? Jest opcja F1, wow, jak fajnie. Dobra, no to <laughs> sorry. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, no to oczywiście lajknijcie, walnijcie łapkę w górę, strzelcie komentarz, zgwałćcie przycisk subskrybuj. I coś, co chciałem powiedzieć na końcu, to jest <clears throat> taki mój mały apel do mojej dziewczyny. Tak wybacz, jeśli teraz się tak dziwnie poczujesz, widzu, ale to są słowa skierowane tylko do niej, więc spokojnie. Więc tak, Laura, przepraszam cię za wszystko, co zrobiłem. Wiem, że nabroiłem, ale naprawdę jest mi głupio. Przykro mi jest strasznie, przepraszam cię bardzo. Nie wiem, jak to wyrazić, że jak bardzo jest mi przykro. Staram się już naprawdę być grzeczny. Okej. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.